Z lekkim poślizgiem. No ale cóż, chyba wybaczamy, no bo przecież pingwiny lubią się ślizgać, prawda? Cześć! Witam was moje fany, fany eksploracji, fany pingwinów w kolejnym odcinku na moim kanale. Miał być gdzieś tam pod koniec stycznia, lekki poślizg tutaj zaszedł. No i drugiego lutego dopiero ukazał nam się numer dwa na dwa tysiące dwadzieścia jeden. Cena na całe szczęście, pomimo zmiany roku, cały czas jest niezmienny dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy tu oczywiście masę świetnych pomysłów. No i tematycznie, jak już jesteśmy przyzwyczajeni do magazynu Explorer, wiemy, że to będzie krążyło właśnie wokół klimatów polarnych. Polarna wyprawa zresztą świeci nam z okładki. Mamy w środku model pingwina z Lego, całkiem spoko, by the way, ale o nim oczywiście po drugiej stronie, w drugiej części filmu. E, mamy tutaj na początku oczywiście pomysł na start. W ogóle gazetka, jak wiecie, jest zawsze jakby tutaj przeze mnie gloryfikowana niesamowicie i nie inaczej jest tym razem. Ba, tutaj dla mnie gazetka jest ważniejsza nawet niż zestaw, który dostajemy, bo zawiera ona naprawdę wiele cennych informacji, tak jakby chociaż tutaj o pingwinach, rysowanek i zagadek naprawdę rozwijających. Żadna tyle inna gazetka nie daje, dlatego jest ważniejsza dla mnie niż zestaw, nawet pomimo tego, że zmieniła papier na ciut niestety gorszy niż ten, który był poprzedni. Ten poprzedni taki twardszy, porządny, tu ciut, ciut, ciut jest taniej, ale chyba mi to osobiście nie przeszkadza, w sensie no wolę tak niż zwiększanie ceny o te trzy złote. Klocek, jakim tutaj zajmujemy się, to klocek jeden jeden z boczną wypustką, jak go wykorzystywać. Oczywiście, tak jak mówię, klimat arktyczny, także o, zupełnie tak jak na zewnątrz. Właśnie wróciłem prosto z zakupów z tym magazynem, jeszcze człowiek się nie ogrzał, a tu go znowu atakują mrozem, więc, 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 więc zimno. Więc zimno. E, gramy oczywiście, bo tutaj również są gry, na środkowy plakat oraz niezmiennie wiedzę, bo zawsze tak to występuje tutaj w tym magazynie. E, mamy również gierki, o labirynty, tutaj pominąłem jeszcze chyba jedną stronę e, z, no właśnie, z pytaniami, ile wiecie już z tej książeczki. Nie no, naprawdę super, ale to już mówiłem nieraz. Wiedza, z jaką wyciągnięcie tej książki, rozwinięcie własnych umiejętności, odkrycie nowych właściwości klocków, to jest to, co zawsze tutaj dostajemy i ja tą mm, gazetkę, ja ten magazyn będę zawsze w, po, w niebo, po prostu pod niebie, nieboskłony, prawda, tutaj zachwalał. E, mamy również jak po prostu robić lepsze wnętrza informacje, troszkę zwierzaczków, troszkę czarno-białych konstrukcji, dosłownie, bo tak nawet się nazywa, czarno-białe konstrukcje. To mi się niesamowicie podoba, ponieważ spójrzcie, tu niby jest to zrobione pod kątem zamaluj te kropki i wam coś wyjdzie. Oczywiście pingwin, ale spójrzcie, jak tu położymy klocki, te mało okrągłe, to nam przecież wyjdą dokładnie te fajne takie obrazki. I chciałbym więcej takich mm, bloków, więcej takich szablonów, nawet w formie kupnej, albumu z takimi tymi, byśmy mogli tworzyć własne konstrukcje właśnie z groszków chociażby. Czy wy byście czegoś takiego nie chcieli? Napiszcie mi w komentarzu. No i jest jeszcze oczywiście instrukcja. No i jest jeszcze przyszły numer, tu jest zakończenie, jest jeszcze przyszły numer, w którym dostaniemy zdumiewający pojazd parowóz z Lego. Ciutkę niepokoi mnie to, że nie mam znów podanej jakby daty sprzedaży.
Bo wiecie, w związku z tym, że z tym numerem były lekkie zawirowania, plus tu jest brak daty, no ja mam nadzieję, że to nie jest związane z jakimiś kłopotami tego magazynu. Mam nadzieję, że sprzeda się na tyle dobrze, że on nigdy nam tu nie wymrze. Tak jak nie wymrą nam pingwiny, do którego teraz przechodzimy. A pingwin dołączony do tego magazynu jest naprawdę w porządku. Jest tutaj przede wszystkim dużo klocków, a kilka z nich nawet mnie zaskoczyło. Co mnie najbardziej zaskoczyło, to przede wszystkim spójrzcie, mamy tutaj aż osiem tych klocków, właśnie jeden i jeden z wypustką z boku, przy czym nie jest to standardowy kolor, to nie jest light bluish blue, tylko chyba to jest medium blue bodajże, co nie jest częstym e, klockiem. Tutaj również to u góry to też nie jest częsty klocek. Pingwin, no tutaj jeżeli komuś by tu miał przeszkadzać, ma obydwa oczy zamknięte, oka, ale niech se śpi, niech se śpi, przecież jest tak zimno, że trzeba oszczędzać um, energię. Ma on dwie stopy zrobione w mega fajny sposób, czytajcie z płetw, tak, tych oryginalnych płetw. Co prawda nie jestem do końca pewny, czy, um, czy po prostu pingwiny mają czarne? Dajcie jakieś zdjęcie pingwina. A, no to okej. No to okej. Chyba, chyba czarne. No moi drodzy, i w ogóle konstrukcja mi się podoba. Jedno ciekawe rozwiązanie, które tu też dostaliśmy, to spójrzcie, czemu tu jest style? Czemu tu jest style, a nie kurde normalny klocek z wypustkami? Tego nie wiem, ze studami, nie mam pojęcia bladego. Dziób też mu się tego czepia i bez dzioba no nie wygląda już za fajnie, więc dziób przytwierdzamy. Przy czym trzeba uważać, bo on faktycznie za to, że przez to, że jest na jednym studzie zrobiony, może nam się lekko e, gibać. W związku z tym ta konstrukcja będzie fajniejsza chyba na półkę niż do zabawy, no bo też oczywiście pobawić się można, ale wiecie, to nie jest parowóz z przyszłego numeru, czy jak inne statki, które tu dostawaliśmy, którymi można by się świetnie bawić, co nie zmienia faktu, że oczywiście tym e, też można, przy czym no bardziej by się lepiej bawiło, gdyby oczka miał otwarte, ale to myślę, że większość z nas już te oczka w takiej wersji nadrukowej ma, więc nic nie stoi na przeszkodzie, byśmy sobie samodzielnie te oczka zmienili. Ale podsumujmy. Chociaż podsumowanie będzie takie jak zawsze. Rozpływam się zawsze nad tym magazynem i rozpływać się będę. Ja go jako jedynego czytam od deski do deski, wyciągając z każdego numeru kilka ciekawych informacji dla siebie, kilka ciekawostek, którymi zresztą zarażam moją dziewczynę. Ona zawsze się pyta, wow, skąd ty wiesz takie rzeczy? Oglądałeś coś mądrego? Ja mówię, nie, czytam gazetkę Lego, widzisz? Poważnie. Plus jeszcze fajny pingwin, tak, to jest jedna z fajniejszych konstrukcji też, którą tu dostajemy. Mimo wszystko piękna dostania na półce, zaraz zresztą idę jej zdjęcie na jakieś Instagrama i rzucę sobie, a jeżeli nie, to dawca części również niezły, bo ilość czarnych klocków tu jest po prostu dobra. Tak czy siak za trzynaście złotych to po prostu trzeba by mieć zmrożony zbyt bardzo mózg, żeby nie chcieć tej gazetki. Chyba dlatego ja bym osobiście proponował wam ubierać buciki. Od dzisiaj jest ten magazyn w kioskach. A wam dziękuję za kolejny wspólny odcinek na moim kanale i, i uciekam, bo mi dalej zimno, więc bye!